Fire Power Church, dzień dobry.
Witamy Was wszystkich w następnym odcinku.
Tak, dzisiaj, kochani, nagrywamy z drogi, wracamy z lasu. Uciekamy przed komarami, które nas pogryzły, pokłuły i wykorzystujemy czas, wykorzystujemy piękne, zobaczcie, popołudnie późne na to, żeby móc podzielić się z Wami całkiem serio rzeczami bożymi. Będziemy mówić dzisiaj o ważnych rzeczach dla nas jako chrześcijan, dlatego że musimy rozstrzygać sprawy, musimy je rozsądzać w duchu Chrystusa, żebyśmy mogli właściwie wierzyć. Amen.
Amen.
I kochani, poruszymy temat tego, czy Chrystus jest denominacyjny.
Mhm.
Jak myślisz, Piotrze?
Myślę, że nie jest.
Myślisz, że nie jest denominacyjny? Właśnie, kochani, to jest takie ciekawe zjawisko, że żyjemy w świecie, pojawiamy się właściwie w świecie, każdy z nas urodził się i widzimy, że są różne kościoły, tak?
Mhm.
Różne denominacje, w ogóle różne wiary, różne wyznania. I gdzieś tam, mówię już teraz jakby z pozycji człowieka nowonarodzonego, czyli nawróconego. Kiedy nawróciłam się do Pana Jezusa Chrystusa, wiecie, to było 11 lat temu, to wydawało mi się, że tylko ja mam rację, że tylko do mnie przyszedł Pan Jezus Chrystus, chociaż to było faktycznie moje doświadczenie i moje nawrócenie. Natomiast miałam silne przekonanie, że Chrystusa na pewno na 100% nie ma w Kościele katolickim, nie ma go w Kościele ewangelickim, tak? Nie ma go tu, nie ma go tam, dlatego że Chrystus żyje w moim sercu. I kochani, to jest prawdą wszystko. To jest prawdą, dlatego że Słowo Boże mówi, że musicie narodzić się na nowo, żeby ujrzeć Królestwo Boże, tak?
Mhm.
Natomiast czy ja znam wszystkie serca wszystkich ludzi? Czy jest to możliwe?
Nie.
Czy mogę robić z siebie jakiegoś sędzię, który zaczyna, wiecie, sądzić wszystkie denominacje i który upiera się, że na przykład o, tutaj jest Chrystus, tutaj nie ma Chrystusa i jakim prawem w ogóle gdzieś, wiecie, miałabym zabierać głos i osądzać ludzi i mówić, nie wiem, ty idziesz do piekła, ty idziesz do nieba, I to ludzi, którzy, wiecie, mówią o Bogu, którzy wierzą w Chrystusa, być może błądzą, być może nie wszystko jest, wiecie, tip-top, tak?
Nie możesz. Mhm.
Natomiast tak, kiedyś bardzo łatwo może przyszłoby mi osądzenie takich ludzi.
Mhm.
Dzisiaj, żyjąc z Bogiem już 11 lat, gdzie Duch Święty łamał w moim życiu pewne stereotypy myślenia.
Mhm.
I kochani, były momenty, kiedy ja płakałam z powodu właśnie pychy serca, gdzie Bóg pokazywał mi, że dlaczego ja osądzam innych i dlaczego jakby bawię się w sędzie, tak?
Dlaczego sądzisz nie swojego sługę?
Dlaczego sądzę nie swojego sługę? Dokładnie tak jak Piotr mówi. Bo Słowo Boże mówi, że to Bóg jest sędzią, amen?
Mhm.
My mamy skupić się na głoszeniu Ewangelii, ewentualnie jak wczoraj mówiliśmy nad rzeką, na korekcie, na wykazywaniu błędów, ale zobaczcie, kochani, jakie to wszystko musi być mądre i przeprowadzone w łagodności. Dlatego, że Pismo Święte mówi nam, że starszego mężczyzny, tak?
Mhm.
Starszego mężczyzny w wierze mamy nawet nie napominać, nawet nie przystoi nam tego robić, a jeżeli już mamy poznanie, że jest w błędzie, to musimy to zrobić na zeznaniu dwóch, trzech świadków, tak?
Mhm.
I zrobić to w łagodności. I starszych ludzi traktować jak ojców, starsze kobiety jak matki, odnosić się do ludzi z szacunkiem. A dzisiaj, kochani, jest bardzo, bardzo niebezpieczne zjawisko, gdzie nagle nie wiadomo skąd, i to szczególnie na Facebooku zauważyłam, pojawiają się jakieś autorytety, w cudzysłowie mówię autorytety, czyli są to głosy dominujące, które pociągają za sobą tłumy.
Mhm. Dużo się pojawiło takich ludzi.
Tak, pociągają za sobą masy. Ci ludzie wyglądają na bardzo, bardzo przekonywujących, szczególnie szczycą się poznaniem Słowa Bożego, cytowaniem wersetów. I wiecie, zastanawiam się, dokąd to wszystko prowadzi, jeżeli tacy ludzie namawiają innych chrześcijan do opuszczania zborów, do opuszczania denominacji, do pociągnięcia ich za sobą, ale gdzie? W jakim kierunku to wszystko zmierza?
Mhm.
Jak myślisz, Piotr?
Donikąd.
Donikąd.
Zmierza to donikąd, bo ludzie wyciągnięci ze swoich macierzystych zborów bez przekonania, bez właściwej postawy, bez błogosławieństwa zboru, najczęściej, jakby w mojej opinii, jakby mogę to powiedzieć, ponieważ przeżyłem to na własnej skórze, widziałem w wielu miejscach, lądują nigdzie.
Donikąd. Mhm. Tak.
To jest droga donikąd.
Ja myślę, że stają się rozbitkami w wierze, później mają zgorszone i poranione serca i wiecie, co się potem dzieje?
Rozbitkami wieży. Mhm.
Duch Święty nie może takich ludzi używać, niestety. Dlatego, że w Biblii czytamy, że jeżeli wyrośnie jakikolwiek korzeń goryczy, korzeń zgorszenia, korzeń błędu, wiecie, Duch Święty jest zasmucony, Bóg jest zasmucony i jeszcze raz powtarzam, ja bym bała się na miejscu tych ludzi nawoływać innych ludzi do tego, żeby opuścili denominacje i zbory, ponieważ ich zdaniem przywódcy tych zborów, czyli tak naprawdę w oczach Boga to są pastorzy, starsi, prezbiterzy, liderzy, tak?
Biskupi, nadzorcy.
Biskupi, nadzorcy i tak dalej. Oni w ich oczach są uważani za nic. Oczywiście bardzo łatwo wszystkim jest przykleić metkę heretyków, tak?
Mhm.
Kochani, ja pamiętam, kiedy parę lat temu pojawił się taki film na Facebooku, gdzie właśnie był reportaż o prawosławnych i to było niesamowite, dlatego że wielu chrześcijan wtedy płakało, dlatego że okazało się, że prawosławni, pomimo że ubierają się trochę inaczej, wyglądają trochę inaczej, wierzą w Boga niebios, wierzą w Boga Ojca, w Jezusa Chrystusa, w Ducha Świętego, w charyzmaty i tak naprawdę są naszymi braćmi.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę są naszymi braćmi, wiecie, i mnie to zawstydziło. Zawstydziło, dlatego ja pokutowałam. I kochani, muszę wam powiedzieć coś bardzo, bardzo ważnego dzisiaj, co jest bardzo biblijne. Kochani, Chrystus nie jest denominacyjny. On jest ponad denominację. Natomiast to ludzie zrobili denominację i zaczęło się to już, widzimy w liście do Koryntian, gdzie apostoł Paweł gani ludzi, którzy zrobili podziały, tak?
Tak.
Mówi do nich, czy zostaliście w moje imię ochrzczeni? Bo jedni powiedzieli, jesteśmy Pawłowcy, drudzy powiedzieli, jesteśmy od Piotra, Apollosa, tak?
Apollosa. Mhm.
I zaczęły się podziały już ze względu
Na przywódców,
na przywódców, dokładnie, na przywódców, na głoszących.
na głoszących,
Mhm.
można sobie było wybrać to Apollosa, to Pawła, to Jana, to jeszcze kogoś innego.
Tak, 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 tak. I kochani, Chrystus jest ponaddenominacyjny, czyli tak naprawdę W każdej denominacji, jeżeli ktoś prawdziwie wierzy w Chrystusa i prawdziwie podchodzi do wiary i ma objawienie prawdziwego Boga, to Bóg akceptuje taką osobę.
Oczywiście.
I taka osoba jest dla Boga cenna. Cenna. Czy przywódcy, liderzy, nie wiem, biskupi, starsi popełniają błędy? Ależ oczywiście, kto ich nie popełnia?
Oczywiście, że
Kto ich nie popełnia? Kto dzisiaj nie popełnia błędów? Niech śmiało podniesie rękę do góry.
niech pierwszy rzuci kamieniem.
Niech pierwszy rzuci kamieniem, dlatego że nie ma dzisiaj ludzi powołanych przez Boga nawet na liderów, którzy nie popełnili jakichś błędów w swojej drodze z Panem, tak? Którzy nie wykazali się czasem brakiem cierpliwości, mądrości.
Zrozumienia, miłości, akceptacji.
Tak, tak. I kochani, czytamy w Biblii i wiecie, właśnie Żydzi mieli problem, dlatego że Żydzi czuli się takim bardzo, bardzo wybranym narodem i byli z tego powodu pełni pychy i dumy i mówili, to my jesteśmy wybrańcami Bożymi, tak?
Mhm.
I kiedy Bóg poszerzył, czyli rozciągnął swoje zbawienie na pogan, to Żydzi dalej nie potrafili przemienić tego myślenia. Dla nich dalej byli oni, ich racja, ich Bóg, tak? My nie jesteśmy z pogan, z grzesznych pogan, ale my jesteśmy z Żydów, tak?
Tak jest napisane.
Jeszcze da się słyszeć w Biblii. Natomiast Bóg nie ma względu na osobę.
Osobę.
Halleluja. Nie ma kobiety, nie ma mężczyzny, nie ma Żyda, nie ma Greka, nie ma poganina, nie ma niewolnika, tak? Nie ma Scyty. W ogóle Bóg wszystkich ludzi traktuje jednakowo. To ludzie wymyśleli denominacje, to ludzie wymyślili podziały. Ludzie mają, jedni ludzie, wiecie, mają głębsze objawienie Boga. Mają na przykład poznanie Ducha Świętego, Jego darów, Jego charyzmatów. Inni ludzie tego nie mają. Czy to znaczy, że ci, którzy tego nie mają, nie są zaakceptowani przez Boga?
Oczywiście, że nie.
Absolutnie, że nie. Absolutnie. Ludzie sami jakby decydują w swoim życiu, jak bardzo pragną podążać za Bogiem.
Mm.
Amen?
Amen.
I Bóg objawia siebie ludziom również indywidualnie, dzięki łasce, dzięki pragnącemu sercu. Więc, kochani, w Słowie Bożym apostoł Piotr mówi, że w każdym narodzie podoba się Bogu ten, który się go boi i który postępuje sprawiedliwie.
Mhm.
Amen?
Amen.
Bez względu na denominację, tak?
Mhm.
Bez względu na przynależność religijną. Kochani, nie mamy prawa do tego, żeby osądzać innych, żeby stawać się ich sędziami, tym bardziej jeżeli ci ludzie sprawują funkcję w imieniu Boga, tym bardziej jeżeli ci ludzie są starsi od nas. Ja rozumiem, że wiele ludzi jest sfrustrowanych w naszym kraju religią i to jest prawda, jest bardzo dużo religii. Wiecie, ale też jakby to hasło religia stało się też takim jakby wyjściem ewakuacyjnym dla wszystkiego, co się ludziom nie podoba.
Taki wytrych do bicia tych, którzy mi nie pasują.
Tak. Że jak mi coś nie pasuje, to już musi być religia, tak? I to jest, wiecie, bardzo, bardzo złe myślenie, w którym brakuje mądrości. Któremu brakuje mądrości Bożej. Więc jeszcze raz powtarzam, w każdym narodzie Bogu jest miły ten, który się go boi i który postępuje sprawiedliwie. I kochani, to nie do mnie należy taka robota, żebym ja teraz, nie wiem, wzięła pod lupę wszystkie zbory w naszym kraju, tak?
Mhm.
Wszystkich przywódców i co? I zrobiła im przesłuchanie?
No na to by wyglądało, że byłoby trzeba.
Na to by wyglądało, nie? Wiecie, to jest szaleństwo. To jest szaleństwo.
No szaleństwo.
To jest crazy. Naprawdę to jest crazy. Czy my jesteśmy, nie wiem, jakąś komisją
Do spraw wykrywania herezji albo...
do spraw wykrywania herezji? Słuchajcie, każdy ma swoje pole działania, tak? Ja wychodzę z tego, że okej, mogą być denominacje, dlatego że no, nasz kraj jest duży, tak?
Mhm.
Więc nawet z uwagi na odległość są kościoły na południu Polski, są kościoły na północy, tak?
Mhm.
Ludzie się muszą gromadzić. Zresztą już Mojżesz gdzieś pokazał model, gdzie podzielił ludzi na pięćdziesiątki, na setki, tak?
Mhm.
Żeby móc mieć z każdym relację, żeby żaden człowiek nie został pominięty. Dlatego się zrobiło jakby takie grupy i wierzę, że dobre jest, kiedy Kościół jest żywy, kiedy Kościół ma ze sobą relacje i każdy Kościół gdzieś ma miejsce swoje, swojego działania, swój obszar. I kochani, bardzo źle jest wchodzić nie w swoje kompetencje, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli ja nie mam gdzieś, wiecie, od Pana Boga nie mam pozwolenia działania na jakimś obszarze, to jest tak, jak wiecie, jak w wojsku, jakby żołnierz gdzieś porwał się i zaczął walczyć, a dowódca go nie posłał, nie? To jest samobójstwo.
Mhm. Mhm. To jest jak chcieć być kierownikiem, a nie umie się być samym pracownikiem.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. I wiecie, ja wam jeszcze powiem z doświadczenia, że człowiekowi najłatwiej jest widzieć błędy i zwiedzenie u innych, ale nie w sobie.
Mhm.
I to też jest bardzo jakby powszechne, że widzimy wszystko na innych. Widzę wszystkie złe rzeczy na innych ludziach, tak? Widzę zwiedzenie w innych ludziach, widzę wykroczenie, widzę tworzenie się ekumenii, tak? Bo słowo ekumenia i po prostu chrześcijanie dostają szału.
Mhm.
Chrześcijanie dostają szału, bo kojarzą słowo ekumenia z czymś złym, z diabłem i tak dalej. Oczywiście ekumenia, czyli to jest z łacińskiego, tak? Powstało słowa ekumenos. I to pokazuje nam jedność. Nawet w Biblii, kiedy czytamy i kiedy jest mowa o jedności, Pan Jezus mówi, żebyście byli jedno, tak?
Mhm.
Jedno. Więc jest to jedność i to jest właśnie ekumenia. I teraz może być ekumenia, wiecie, w duchu Chrystusa, z Ducha Świętego ekumenia, tak?
Z Ducha Świętego.
Czyli jedność. I może być ekumenia w ciele, co również zauważamy, tak?
Mhm.
Ja dzisiaj napisałam taki post na Facebooku na temat tłumu. Tłumu, który gdzieś podąża czasem bezmyślnie za jakimiś ni z gruszki, ni to z pietruszki autorytetami, które się pojawiają. Wiecie, dla mnie musi być porządek, dlatego że w Biblii pisze, że Kościół jest zbudowany na fundamencie apostołów i proroków, a kamieniem węgielnym jest Jezus Chrystus. I w Kościele powinno być 5 służb. Jest to służba apostolska, proroka, ewangelisty, pasterza, nauczyciela, tak?
Mhm.
I nie ma innego modelu Kościoła. Bóg nie założył, jakby nie wskazuje, że Kościół może istnieć w ogóle bez tych 5 służb.
Tak.
Więc powiedzcie mi, gdzie ci ludzie chcą tych ludzi wyrwać i gdzie oni chcą ich poprowadzić, kim są ci ludzie, kim są ich ojcowie duchowi, jakich zwierzchników mają nad sobą, jakby czym się legitymują, jeżeli chodzi o duchowe życie. Tak?
To jest droga donikąd.
Bo jeżeli ci ludzie są, wiecie, takimi samozwańczymi, religijnymi osobami, Gdzie diabeł jeszcze, jest takie słowo, żeby liderem nie zostawała osoba świeżo nawrócona, tak?
Mhm.
Osoba, która nie przeszła próby w swoim życiu, osoba, która jest porywcza, dlatego że bardzo łatwo diabeł taką osobę wbije w pychę, a ta osoba popadnie w sidło diabelskie i pociągnie za sobą wielu ludzi.
Mhm.
I to jest niebezpieczne.
Tak jest napisane.
To jest niebezpieczne, że ludzie na siłę się z siebie samych chcą czynić liderami. Że ludzie na siłę chcą obsadzić się w miejscu, które do nich nie należy. Nie wiadomo nawet, czy taka osoba ma naprawdę powołanie od Boga.
Mhm.
Bo to też, jeżeli jest powołanie od Boga, musi być orzeczenie starszych, musi być orzeczenie wielu osób, nie tylko jednej osoby, wiecie, jakiś, nie wiem, kolega z kolegą i wiesz, ja ci teraz prorokuję, bo ty jesteś moim kolegą i tam zaczyna się litania super fajnych rzeczy.
Mhm. Mhm.
Tylko jest to dobrze, jeżeli jest to potwierdzone z niezależnych źródeł. Czyli na przykład jest jakaś konferencja, przyjeżdża z zagranicy jakiś prorok albo jakiś pastor i na przykład jest proroctwo do danej osoby, potem znowu jest potwierdzenie z innego źródła, najlepiej z innego kraju, tak? I ta osoba wtedy jest jakby przekonana, że ma powołanie, ale to, że ma jeszcze powołanie w swoim życiu, to nie znaczy, że teraz może już zacząć działalność, tylko musi modlić się do Boga, musi mieć pokorne serce i prosić Pana, jak wejść w to powołanie i czy ja w ogóle mogę mówić do ludzi, czy ja mogę zacząć mówić do ludzi, tak?
Mhm.
O, traktor się z nami ściga.
Mhm.
<laughs> Kochani, nie dajcie prowadzić się każdemu głosowi, choć wydaje się bardzo silny, bardzo charyzmatyczny, dlatego że najpierw zbadajcie, z jakiego ducha ten człowiek mówi, do czego ten człowiek nawołuje, czy nawołuje do buntu, do wychodzenia ze zborów. I tu teraz uwaga, ja nie mówię, że nie zdarzają się sytuacje trudne w życiu człowieka, że człowiek nie może opuścić zboru, ale tak jak Piotr mówił, to wszystko musi dziać się w mądrości, w błogosławieństwie pastora i tak dalej, tak?
Oczywiście trzeba się pożegnać po prostu.
No, tak.
Przecież należy być odważny, powiedzieć, że chcesz odejść, że chcesz robić coś innego.
Tak. Jeżeli masz takie przekonanie, tak? I wiecie, to nie jest po prostu tak, że Bóg powołał nas do jakiegoś szaleństwa, że mamy zachowywać się jak religijni maniacy, tylko mamy budować Jego królestwo i mamy być synami pokoju.
Do pokoju jesteśmy powołani.
Amen. Do pokoju jesteśmy powołani i potrzebujemy rozsądzać rzeczy w szerszym gronie, A nie, że nam się wydaje i teraz my pociągniemy za sobą ludzi i ludzie nam będą lajkować i będzie 1000 polubień i oklaski, a potem ludzie zostaną po prostu wystawieni i będą mieli pretensje i będzie płacz i piasek w zębach, jak się to mówi, tak?
Mhm.
Wiecie, można by jeszcze na ten temat mówić dużo. Myślę, że poruszyliśmy tutaj wiele ważnych kwestii i jest to niezmiernie ważne w dzisiejszym chrześcijaństwie, żeby dobrze reprezentować naszego Pana, naszego Króla i żeby móc postępować właściwie zgodnie z tym, co się podoba Duchowi Świętemu, żeby go nie zasmucić. Amen.
Mhm. Amen.
Halleluja. Dobrze. My się będziemy pomału żegnać z wami. Tak sobie tutaj kluczymy tymi dróżkami.
Jedziemy w stronę słońca.
Tak.
Mhm.
<laughs> Jedziemy w stronę słońca. Dziękujemy wam za ten czas. Kochani, nie dajcie się zastraszyć byle duchowi. Nie wierzcie we wszystko, co ktoś charyzmatyczny w